Dziś witamy z Biecza, historycznego miasteczka na granicy Dołów Jasielsko-Sanockich i Pogórza Ciężkowickiego. Przed nami wieża ratuszowa. Wejście na tą wieżę jest punktowane do odznaki zdobywców wież widokowych gór i Pogórza. Stąd nasza obecność tutaj. Zosia, jak ci się Biecz podoba?
No, na razie powiem, że całkiem fajnie, chociaż dopiero zaczęliśmy, więc w sumie to o taką opinię by się należało pytać pod koniec filmu, ale na razie jest fajnie.
Dobrze, spytamy się pod koniec filmu. Jak się paniom podoba Biecz? Jak się podoba miasteczko?
Fajnie.
Fajnie. A co się mówi do kamery?
Dzień dobry.
Dzień dobry. Ruch dzisiaj w tym Bieczu. Chyba słoneczko wygoniło ludzi na piękny ryneczek. Rozbieramy się, bo ciepło. Fontanna w ryneczku.
Doszliśmy na rynek, teraz idziemy na wieżę, a
Wieżę, ale jaką wieżę?
Tatuś powie, jaką wieżę, bo ja się nie znam na szczegółach, na historii wieży.
Na wieżę ratuszową.
A może tatuś coś więcej nam powie o historii wieży?
Nic nie powiem. To będzie potem w komentarzu. Będzie.
Tam jest cukiernia, do której jeśli nie jest zamknięta, to sobie do niej pójdziemy. Ale teraz wchodzimy na wieżę.
Mama jest koło ciebie? Poczekaj, na razie nie idziemy. Jeszcze musi tata mi włożyć okulary.
Już.
Chodź. Tędy przejdziemy.
O rany, jak ładny widok. Ale ładny widok z tej wieży na Pogórze. Ale pięknie. No jak, Zosia, wrażenia z Biecza? Już lepsze? Troszkę poszerzyła ci się perspektywa?
Tak. No, ładne miasteczko.
No ładne, ładne.
Ale tak chcę robię.
Pójdziemy na lody, a potem idziemy do kolegiaty.
O, tu kolegiata przed nami jest.
Oj.
Kolegia.
Trzeba być szczupłym. Nie, trzeba mieć plecaka.
Znaczy się tak na płasko przechodzić.
Tak?
Czekaj, Klara.
Popatrz, to jest rynek.
Czekaj, Klara. Idźmy tam, bo tam jest słońce.
I to chyba byliśmy z nimi na zlocie.
Że nie kwarantanna. Nie, tam nie idziemy znowu naokoło.
Po pysznych lodach idziemy teraz do kolegiatu i na mury obronne. A tak powiem jeszcze, że duże były te gałki lodów.
Prawie dwie.
Tak.
Dwie porcje na jedną gałkę za 3 zł. Idziemy do kolegiaty. Wybudowany jest w 1475 roku. Wielokrotnie przebudowywanej. Obok kolegiaty są historyczne mury obronne. Też pójdziemy zwiedzić.
Klara, Zosia, uważaj. Chodź, Klara.
A tam byliśmy.
Aha.
Klara.
Zaraz wam pokażę, gdzie byliśmy. O, to jest ratusz. I to jest wieża ratuszowa. Wielka, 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 olbrzymia wieża ratuszowa. Wow! Idziemy zabytkową ulicą, równoległą do rynku. Przed nami widać już mury kolegiaty. Wejście do kolegiaty. Niestety o 16 jest msza i zwiedzanie będzie niemożliwe. Wow! I tu mamy fragmenty murów obronnych. No, mury są poddawane renowacji.
Indeks murowy.
Tak.
Teraz idziemy wzdłuż murów obronnych.
Mhm. Po ich zewnętrzne.
Kolegiaty.
Nie, w ogóle całego Biecza starego.
No, zależy. Co nas woła? Zależy
Ktoś nas woła.
jaką ten Biecz stary miał powierzchnię, bo tak powiem szczerze, że aktualnie takie mury to, nie mówiąc, że już nic by nie zdziałało, to po prostu nie obroniłyby całego Biecza, tylko jego część.
Chłopcy grają na boisku.
Tak, no to są mury ze średniowiecza, żabciu. To wtedy były zupełnie mniejsze miasta i inne wojny się tutaj odbywały.
No właśnie o tym mówię, że zależy jaką powierzchnię zajmuje.
Widzimy tutaj makietę wirtualną średniowiecznego Biecza. Obecnie jesteśmy tu i zwiedzamy tą istniejącą, odrestaurowaną część murów obronnych. Tutaj mamy naszą kolegiatę, kamienicę, tak zwaną Kromerówkę, gdzie według legendy mieszkał znany obywatel Biecza Marcin Kromer. Tu mamy dzwonnicę, basztę kowalską, kamienica z XVII wieku, tak zwana kamienica z basztą, rynek z ratuszem i z wieżą ratuszową oraz zabytkowy kościół świętej Anny.
Zależy jaką powierzchnię zajmował ten Biecz.
No to znajdź w internecie, jaką powierzchnię zajmował stary Biecz.
Ale jeśli jak znajdę, to pewnie tata napisze. Teraz. Jak będzie edytował filmik.
Okno zakratowane. O, jaka piękna, jaka piękna ścieżka.
A nie można tam wejść gdzieś?
O. Jaka piękna ścieżka dookoła.
A można?
To, a nie można gdzieś wejść na te mury?
Wiesz co? No nie wiem, zobaczymy, obejdziemy je dookoła, zobaczymy. A tutaj jest fosa. Tutaj są pozostałości fosy. Tutaj jest fosa. Kiedyś płynęła, była woda.
O, jakby...
O, jaka piękna brama. O, można wejść na górę chyba, Zosia, popatrz. Do góry. Tam jest jakiś ganek u góry. O, jest, są schody.
Ale podejrzewam, że tam w tej zamknięte może być, bo nikt nie chodzi po górze.
Zosia, zobacz, czy tam da się wejść na górę.
Zamknięte? A, faktycznie zamknięte. Ale to nic, ale to sobie sfilmujemy. Bardzo ładne mury obronne.
Ale tutaj zamknięte jest.
Ja bym chętnie weszła tam, na tą wieżę, ale jest zamknięte.
Na basztę.
No właśnie, no wiem, o co chodzi.
Może po prostu...
No, idziemy malowniczą uliczką przy kolegiacie. Rozpoczęła się msza właśnie w kościele. Bardzo ładna, bardzo ładna i piękne, piękne domki przy niej stoją. A przed nami kolejna baszta w murach obronnych. Zaraz podejdziemy pod tą basztę.
Do murów obronnych. Przepraszam, ale mam czkawkę.
Narrator, jak ma czkawkę, to się nie odzywa, tylko siedzi cichutko. O, jakie tu są piwnice! Jakie tu piwnice i jakie drabiny tutaj są.
Zamknięte, nie wejdziemy.
A nawet byśmy nie próbowali.
Tam chyba normalnie ktoś mieszka nad nami. O, tam, tam, tam.
Tam jest muzeum.
Tam?
Muzeum Ziemi Bieckiej, tak.
Wino węgierskie. Dwie piwnice na...
Obeszliśmy Stare Miasto w Bieczu i idziemy teraz taką ścieżką rekreacyjną między linią kolejową a rzeką Ropa. No nie powiedziałem, że Biecz leży nad rzeką o nazwie Ropa. I to, co Wam teraz pokażę, to jest właśnie panorama Biecza. O, od strony rzeki Ropa. Kolegiata i wieża ratuszowa.
Jesteśmy już teoretycznie. Nagrywamy nasze dziewczyny z ukrycia. Oni chyba zauważyły, trzeba do nich podejść. No tutaj nasze Klara, w co się bawisz?
Kolory.
Kolory?
Tak.
A jak to się bawi?
Nie wiem. Czerwony i zielony. Zielony. I czerwony.
Tu mamy jakąś zgadywankę. Ma długie uszy, bardzo zwinnie skacze, zmyka więc przez pola, gdy psa zobaczy. Zając.
Jedzie pociąg retro.
Znowu retro. Zosia. Ale jak to jest?
Ale już, o. Ale ciufcia w ogóle nie pracuje. Tylko ją pociągnie lokomotywa. Ale ściema normalnie, ściema straszna.